Umówmy się na kawę i papierosy. Na spacer o 5:00 nad ranem. Bo jak mówi Igi, to wszystko jest nasze. Chcę chłonąć to powietrze nasączone oddechem młodego słońca, rosą, smugami odchodzącej nocy. Nie musieć nic. Choć jeden dzień. Noc spędzimy na rozmowie. Opowiem ci o żółtych kwiatach, które chodzą spać. Rozpalimy ognisko i zakochamy się w księżycu nudyście, kąpiącym się bezwstydnie w jeziorze. Dziś ludzie boją się zmoknąć w czasie deszczu. Boją się śpiewać. Stronią od wariactwa, od wolności. A ty? Umówmy się na kawę i papierosy. Czerń i biel to najpiękniejsze kolory.